Z cyklu Tajemnice Brokeback Miętus stuknijmy się kiełbasami. Jabadabadu! Ostatni <laughs> Aż ci kapie, Marcin, z kiełbasy.
Z mojej aż skapnęło. Już jest ciepła, 36,6, da się ją do buzi włożyć.
Ostatni raz takie wygięcie to miałem we wrześniu.
W podstawówce chyba.
Na Wiśni. <laughs> Na parafii.
<laughs> Na parafii. Ten ksiądz to dobry człowiek. Miło, że został twoim tatą.
<laughs> Twoim stolarzem.
Zobacz, jakiego Pinokia wystrugał.
Już pokazujemy. <clears throat>
Strugnął hebla.
Nazwisko.
A jest drugi.
Ja to muszę tak.
Świeci nosek jeszcze.
Ups.
Oj, oj, oj.
No i rzut kiełbasy.
Znowu stukanie. Ale miałeś puka.
A rzuciłbyś bułkę tam z tej matrioszki.
Dobra, koniec nagrywania. O. <laughs>
Zapierdolił kolą.
No powiedziałem, żebym ci rzucił, no.
Bułkę.
A, to sorry.